Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, drodzy towarzysze, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy wojnę z Arabią. To będzie długa wojna, od razu nadmienię. Zresztą jak w poprzednim odcineczku mogliście zobaczyć, że to no, nie jest łatwa wojna. Jednak atakować tak rozległe ter- ter- terytorium, które tutaj się znajduje. No ale towarzysze, jak na razie idzie nie, nie jest źle z tego co patrzyłem. Mamy sześćdziesiąt siedem procent tutaj punktów wojennych, a nadal jednak nie zajęliśmy aż tyle terytorium, ile wydawało mi się, że będziemy musieli zająć, więc towarzysze, dla, dla mnie to jest aktualnie duży plus. Tylko niestety musimy teraz zajmować sto procent, żeby oni skapitulowali i zaakceptowali naszą ofertę wyzwolenia Egiptu, więc no towarzysze, aktualnie musimy kontynuować nasze natarcie i dobijać wszystkie tutaj mniejsze armie, które tutaj są, żeby po prostu oni już stracili tego ducha, musimy ich złamać. No jak ich złamiemy, no to wyzwolimy oczywiście Egipt, który będzie niepodległy. Nie wiem, jakim cudem oni mogą okupować w ogóle Egipt, towarzysze. To jest coś okropnego, jak się na to patrzy. To jest coś naprawdę okropnego, jak się patrzy na takie coś. No ale no nic. Na razie naszym najważniejszym zadaniem będzie okupacja tych terytoriów. W ogóle cofnijmy się i dobijmy te dwie armie. Nie wiem, po co one się w ogóle tu znajdują. E, tutaj naszą Jerozolimę oczywiście będziemy musieli odbić, bo to nawet nie ma... Znaczy odbić, no na razie sprawić tak, żeby w ogóle tego nie zajęli, bo będzie wtedy troszkę problem, jak oni nam to zajmą. Jednak zajmować nasze rdzenne terytoria jerozolimskie może być problem. Wiecie, to towarzysze, też myślę, że będzie trzeba tutaj usunąć sobie tą etykietę, żeby oni łapali buntowników, bo jak oni mi się zaraz zaczną tu wracać, to ja nie wiem, czy ja będę mógł wygrać tą wojnę. Znaczy na pewno wygram tą wojnę, ale zajmie to o wiele za dużo czasu niż powinno. A tu już nie ma żadnej etykiety. Myślę, że te armie, które się znajdują w kraju, pięćdziesiąt tysięcy i tam inne, myślę, że powinny sobie spokojnie poradzić z tym buntem. Zresztą, że to wszystko jest po pięć, trzy tysiące, a oni się nie będą raczej łączyć w większe kubki. Czy ta armia jest przydzielona do atakowania? Też jest przydzielona do atakowania, to tym lepiej. Wy już widzę ładnie sobie radzicie. Wy też zresztą. Tutaj żadnych wrogich terytoriów nie widzę przynajmniej aktualnie. <clears throat> Tutaj możemy podzielić tą armię na dwa. I jedna armijka niech sobie już atakuje tam tych buntowników, a my tutaj się wrócimy drugą armią. W ogóle proszę, zobaczmy, ile oni tutaj mają jednostek. Widzę, że mają... Mm, troszkę mają, ale z tego co widzę, to armię to dwa tysiące. Najwięcej to chyba mają aktualnie okrętów, które możemy oczywiście zniszczyć, ale nie mamy takiej większej chyba potrzeby, mi się wydaje.
Nie wydaje mi się, że będzie jakaś większa potrzeba niszczenia tych okrętów. No w sumie to, co te okręty, towarzysze, mogą nam zrobić? Powiedzcie mi, co one mogą nam zrobić, takie okręty? Właśnie nic. W tym rzecz, że nic. A wy możecie sobie atakować dalej oczywiście. Co my tutaj mamy zajęte? Mamy wszystko, widzę, ładnie zajęte. Więc kontynuujemy nasze ataki. Tutaj w ogóle są strasznie, towarzysze, potężne forty na poziomie pięć cztery. Więc no troszkę to potrwa, zanim my to zaczniemy, zanim my to ogólnie skończymy okupować. Aha, w ogóle towarzysze, z ciekawości, zobaczmy, jak tam nasze pożyczki. Największą pożyczkę mają Filipińczycy, sześćset funtów, a później jakieś mniejsze kraiki. Grenlandia nawet się u nas zapożyczyła, co ciekawe. Bardzo ciekawe, bardzo. No cóż, no możemy kontynuować, myślę. Nasza armika spada na trzecie miejsce. Nie wiem czemu, bo w sumie ona jest większa. Znaczy może i tak, może nie jest większa, ale w sumie jest na podobnym poziomie jak wcześniej. Mm, no, jest na poziomie, na podobnym poziomie jak wcześniej. Wy w sumie możecie się cofnąć. Podobijać te oczywiście niedobitki, które tutaj się znajdują. Aha. No i oczywiście kolejne okienka. Tutaj sobie poprzebijamy. O, czternaście tysięcy. To już, towarzysze, jest pokaźna armijka. czternaście tysięcy. No jak na ten kraj to jest pokaźna armia. <clears throat> No ja poczekam spokojnie, ja mam czas. Ja mogę, czy no właśnie nie mam w sumie czasu, ale ja mogę i tak poczekać. E, aż oni skończą okupować. No jednak to jest dużo ważniejsze niż takie, wiecie, towarzysze. Niż takie po prostu... No, umknęło mi słowo niestety, już nie dokończę tego, co chciałem powiedzieć. No zobaczcie, że nawet mamy już tutaj plus zero, bo nawet nie mamy czego my od nich zabijać. Więc tak, dobijcie tą armijkę i w sumie możecie iść na San Sanajai? No chyba Sanajai. <clears throat> Okej, wy coś robicie? Nie, wy nic nie robicie, więc zaraz sobie pójdziecie okupować. <clears throat> Zresztą jak wy, na Kaf pójdziecie sobie. To oni skończyli okupować, widzę, że skończyli ładnie okupować. I dobrze, i dobrze. Idziecie na dalsze prowincje. Oho, już niedługo dojdziemy do Jerozolimy naszej ukochanej. A te armijki oczywiście musimy zniszczyć po to, żeby nie odbiły swojego Kairu czy Kafy. A to chyba Kair był, prawda? Tak, to był Kair. No bo jednak te armijki, jednak Kair to jest dla nas bardzo ważny punkt. Gdyby nie Kair, co znowu tam powybuchało, powiedzcie mi. Coś powybuchało? No to chyba, jakaś mal-, chyba jakiś malutki bunt i to chyba nawet tutaj. No nic, no muszą sobie tam stać. <clears throat> Niech sobie już tam stoją, jak sobie tam stoją. A te armijki, no niech sobie idą dalej oczywiście. Nie będę im bronił, żeby sobie tam stały. Tylko jak umrą, no to... No to niestety. Tak musiało być. Pójdźmy sobie do Medyny na razie, towarzysze, a później pójdziemy do Mekki. E, coś tutaj mamy? Możemy już iść, widzę, na południe.
Wy tutaj róbcie takie kółeczko, czy może nie kółeczko, ale taki zwrot później, jak zniszczycie tą armijkę fajną. O, fajną czy nie fajną, nie, nie wiem. Yy, tak, tak, zróbmy tak. Widzę, że tu ładnie, mm, ładnie idzie to wszystko, jeżeli chodzi o okupację prowincji. Tutaj chyba dobry, dużo inżynierów mam, prawda? Jakie mam wrażenie jakieś? Nie, właśnie mało inżynierów, ale mam tutaj jedenaście tysięcy dział. To jednak jest w miarę coś. O właśnie, cofnijmy się tu. Wy możecie dobić buntowników. Coś tutaj już skończyłem kupować. Tak, już skończyłem kupować coś. <clears throat> Tutaj może Medynę skończyliśmy, więc idziemy do Mekki. Bardzo ważny ośrodek religijny. Musimy skończyć go. O, już go skończyliśmy okupować, jak tam idzie, jeżeli chodzi o Arabię. siedemdziesiąt dwa procent. No, jeszcze się ugi- nie uginają. Jeszcze się nie uginają. <clears throat> A jak staliśmy, tak stoimy. Czy możemy jakąś armijkę, tak szczerze, podesłać tam? My tą jedną armijkę możemy podesłać właśnie. Tak coś sądziłem. Ona musi mi tutaj powybijać wszystkie rzeczy, bo ja nie zdzierżę tego, jak ja na to patrzę się, no to... <clears throat> no to towarzysze nie mogę. Nie mogę po prostu na to patrzeć. To możemy sobie... O nie, nie. Gdzieś chciałem sobie o, to zaznaczyć. I wszyscy do... Co to jest? Niziny Nowogrodu. Jak tam w ogóle towarzysze nasze fabryczki? Dużo nie... bezrobotnych mamy w północnej Finlandii. Nie wiem czemu. Weźmy sobie, rozbudujmy tutaj fabrykę płótna. Fabrykę samochodów myślę, że też możemy sobie rozbudować. Hmm, tutaj gorzelnie też, ubrania, ale to zwykłe ubrania są. Właśnie musimy sobie troszkę poulepszać te fabryczki niektóre, ponieważ, no właśnie, sami widzicie, nie mamy zbyt wielu tutaj ludzi. Przy okazji zobaczymy kiedy... A, jakiś evencik chyba mamy. Zobaczymy, jak to, kiedy to się ulepszy. Odpuszczamy grę. <clears throat> Odpuszczam grę. I zobaczymy, jak tu ludzie przestaną być bezrobotni. Aha. A nie, to w ogóle... Aha, już wiem. To jest ta prowincja, przy której ludzie nie chcą w ogóle iść do pracy. Już pamiętam ją. Ja sobie ją zapamiętałem, tą prowincję, towarzysze, wy sobie nie myślcie. Ja dobrze pamiętam tą prowincję. Wy, widzę, widzę, ładnie skończyliście oblegać. To dobrze. Cieszy mnie to i to bardzo. Jak tam nasze armijki. No i teraz będą się kręcić takie malutkie zero szóstki. Więc tak, prętysiaczek. O, widzę, że tu osiemnaście tysięcy, to jest już dużo. To już jest dużo z tego, co widzę. Jak na tą oczywiście, jak na ten kraik. Rzecz jasna.
Co my tutaj... O, widzę, że tutaj coś mi będzie mi chciało poodbijać te prowincje, a ja mówię, o nie, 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 nie ma tak dobrze. Wy w sumie jak nic nie robicie, to możecie zacząć oblegać te dalsze terytoria, które tutaj mamy. Arak na przykład. I jeszcze tu będzie Delhi. W ogóle te, te, te prowincje widzę, że nawet ładnie się tutaj oblegają. Nie wiem, czy to mam tak dobrą armię, czy one są tak samo po prostu chronione, te jednostki. O, dwadzieścia tysięcy, no to jest już pokaźna jednostka, towarzysze. To już jest w miarę pokaźna jednostka. Wy. Wy idziecie do Razgarai. I tutaj widzę, że też zaraz skoczycie oblegać i bardzo dobrze, cieszy mnie to. <clears throat> No i teraz możemy już w głąb pójść na calutką Arabię, jak tam idzie procent wojny. osiemdziesiąt dziewięć, ale nadal nie chcą przyjąć tej propozycji. Dobrze, jak tak chcą, ja nie będę ich zmuszał. Myślę, że sami w końcu ustąpią. Zaraz sobie przy okazji Kuwejt zaczniemy oblegać. Co tam jest? Tam mamy banany. No, banana, czy no ba-, ogólnie owoce, jeżeli chodzi o to. <clears throat> A, jak zniszczycie tą armię, możecie sobie iść w sumie. E, gdzie? Do Nasyrii. No, a tutaj będą chyba szyb, bardzo szybko będą oblegane, chociaż nie. Nie widzę, żeby było w miarę szybko. O, tutaj widzę ładnie będzie. Duży buncik. sześćdziesiąt sześć tysięcy. Wy też będziecie też niszczyć bunty. No, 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 wy też będziecie, myślę, że bunty niszczyć sobie. Aha. I wy się złączycie do tej armijki. No i fajnie, no i fajnie. Ile tutaj będzie około? <clears throat> trzydzieści tysięcy. Dobrze, wydaje mi się, że będziecie tutaj niszczyć. Jakieś trzydzieści tysięcy to nie jest duża armia z tego co widzę. Myślę, że to będzie dużo większa. Tutaj nic nie mamy i bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. A o nie, Kuwejt to ja wam na pewno nie pozwolę odbić. Idziemy w głąb kraju, okupujemy calutkie prowincje, jakie tylko napotkamy, towarzysze. Calutkie. Ja pamiętam, co Arabia nam zrobiła, pamiętam, co nam zabrała. I ja muszę tutaj ich przeatakować. Trzeba ich, towarzysze, przeatakować. W ogóle jaką oni chcą ofertę pokojową? <clears throat> Biały pokój. To co to ma być, towarzysze? Co to ma być w ogóle? To jest jakiś żart nieśmieszny jeszcze. Żeby marszałkowi wysłać biały pokój, kiedy on wygrywa. To jest w ogóle bezsens. Oni nawet nie powinni takiego czegoś wysyłać, bo to jest aż wstyd. To jest, towarzysze, aż wstyd takie coś wysyłać. Co my tutaj skończyliśmy? O, tutaj widzę, że skończyliśmy oblegać. To dobrze, idźmy w głąb kraju nadal.
Teraz spróbujmy sobie ich e, porty pooblegać. Coś tam Niemcy robią, ale niestety no nie mam na to czasu. Chyba że w Bułgarii coś ciekawego jest. E, poprawić relacje chyba nie możemy raczej. Nie, nie, bo mamy życzliwych, ale nam zablokowali ambasadę oczywiście Niemcy. Jak żeby inaczej. <clears throat> Czemu ja się tego spodziewam? Oczywiście Gruzję też. Dwa terytoria, które chciałbym najbardziej zaatakować, zostały, zostały w strefie Niemców. No cóż, a co my tutaj mamy? Mamy komunistów niemieckich, co ciekawe. Bardzo interesujące. No nic, nasze armie po prostu będziemy wysłać sobie w dalsze, w głąb terytorium. Mhm, tutaj oblegają, oblegają, bardzo ładnie. Tutaj coś macie. Do Sany możecie iść, chyba że wyjdziecie do Sany. Wyjdziecie do Sany, więc wyjdziecie do tej prowincji. Wy już macie przydzielone wszystko do oblegania, więc idźcie, idźcie, tym lepiej dla was. Nie, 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 wy, ty idź tutaj. Mi się chyba pomyliło i niechcący wysłałem to tutaj. Yy, co my tu mamy? Nic ciekawego. Tutaj już skończyliśmy oblegiwać. O, skończyliśmy obleganie tutaj. No i tutaj będą duże tery-, terytoria, które będą należały do Afryki. Trochę się towarzysze tutaj jednak namęczymy, żeby to po, żeby skończyć to okupować. Widziałem, że mieliśmy dziewięćdziesiąt procent, ale te dziewięćdziesiąt procent chyba towarzysze wydaje mi się, że nie wystarczy. Bo jednak, jak dobrze pamiętam, oni żądali sto procent. Na sto procent jeszcze nie mamy. Jeszcze. Zaraz będziemy na szczęście mieli, więc wojna nie będzie trwała aż tak długo, jak mi się wydawało. Już tak, dotrwaliśmy do trzydziestego trzeciego i myślę, że do dwudziestego, do trzydziestego czwartego jeszcze sobie trochę dotrwamy. Więc spokojnie będziemy mieli jeszcze czas, żeby pokupować sobie wszystkie terytoria arabskie. Będziemy oczywiście oblegiwać forty, bo forty też dają sporo punkcików. Dokładnie. Coś tutaj jeszcze mamy, do, żeby oblec. No mamy jeszcze w sumie tutaj jakieś prowincje mniejsze. <clears throat> Tutaj skończyliśmy prawie oblegać. Ile będziemy mieli tu punktów? Zero. Oczywiście, czemu by nie. Tutaj już mamy wszystko zrobione. Idziemy do Aden, tą armijką. I już niedługo skończymy sobie również oblegać Arabię calutką. Chodzi bardziej te tereny rdzennej Arabii. Bo ile tu zostało? Niewiele, jak sami możecie zauważyć. Bardzo niewiele. Tutaj wy nie macie artylerii, prawda? Nie macie artylerii. No to pewnie jest dobrze chroniony forcik. Albo w ogóle jakiś forcik jest. Zobaczmy przy okazji, towarzysze, jak tam nasz właśnie fort w Nowogrodzie skończył się, czyli możemy rozbudować kolejny. Wy coś robicie? Widzę, że nic nie robicie, więc możecie iść tutaj. Tutaj chyba w ogóle była prowincja z ropą, prawda? Nie, tutaj nie było prowincji z ropą, coś mi się wydawało. <clears throat> Ile mamy towarzysze procent? dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Zaraz będziemy mieli sto. Zaraz będziemy mieli sto procent. Żadnej armii nie widzę.
No nie widzę. Myślałem, że coś znajdę, ale nic nie zauważyłem jak na razie. Tutaj, no, tutaj widzę, że nawet nie są źle chronione tereny. Jakieś forty na poziomie jeden, na poziomie pierwszym są, to prawda. Coś tam jednak, towarzysze, tu jest. <clears throat> Tu już widzę, mamy wszystko zrobione. Tak, tak, tak. I idziemy do Azwan. A jak tam Arabia rdzenna? No, już tam niedobitki, jak mówię. Niedobite jakieś ter- terytoria, które możemy szybko oblec, no bo to nawet nie są chronione żadne. Żadnym forcikiem, ani niczym innym. Chociaż infrastrukturę trzeba przyznać, że mają na poziomie szóstym. To się akurat chwali. To się chwali. Tutaj mamy egzekucję i możemy sobie kontynuować tutaj wbijanie. A właśnie, bo zapomniałem o absolutnie tych terenach, przecież jeszcze tutaj możemy wszystko sobie ładnie oblec. O, tutaj, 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 proszę bardzo. W ogóle Arabia to już widzę, że to jest e, cień dawnego imperium, którym kiedyś była. Kiedyś towarzysze, no to ja sam bym się bał zaatakować Arabię, a teraz? Teraz to nic nie znaczy taka Arabia. Teraz taka Arabia w sumie nic nie znaczy, jakby na to spojrzeć. Jeżeli Związek Radziecki już się ładnie ciśnie, no to... Czy no, żeby nie było, ja nie mówię, że nasz kraj jest jakiś strasznie zły, bo on jest świetny, przepiękny. No ale mówię, względem dawnej potęgi, no to już jest niczym. I towarzysze, jak sami widzicie, już mamy sto procent <clears throat> wojny o niepodległość kraju Egipt. Więc, o, w ogóle tutaj mamy, tak, mamy tutaj wszystkie prowincje spełnione. <clears throat> Więc możemy zaproponować towarzysze pokój. Oni oczywiście przyjmą tę propozycję, więc klikamy kontynuuj. Oczywiście odnosimy, odnosimy miażdżące zwycięstwo. Możemy spodziewać się realizacji wielu celów wojennych, dokładnie. No i, nego i negocjujemy w imieniu całego naszego imperium. Więc klikamy kontynuuj. I propozycja została przyjęta. Kraj Egipt nabywa wszystkie regiony rdzennych prowincji. Zobaczmy, towarzysze, jak to wygląda. No i towarzysze, myślę, że teraz możemy kończyć odcineczek, więc na razie będę wam dziękował bardzo wszystkim za oglądanie, no bo to yy, myślę, że następny odcineczek będzie odcineczkiem ostatnim, więc chcę się przygotować, więc jak mówię, na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka. Myślę, że to będzie ostatni odcineczek, więc zapraszam. A więc co, na razie, cześć!